Dzisiaj jest zorganizowany koncert Fundacji Kawałek Nieba we współpracy z klubem ONA, z Fundacją Largo, pod patronatem starosty wielickiego, burmistrza miasta i gminy oraz kampusu wielickiego. Jest koncert zorganizowany dla naszego podopiecznego. Dla Adriana potrzebne jest zebranie na dzień dzisiejszy 63 tysiące, aby wykonać diagnostykę, która jest od 8 lat niestety zaniedbana przez lekarzy. Jesteśmy wykluczeni poza wszystkie normy medyczne, media społeczne, bo to jest dziecko, które chodzi, a jak dopada go choroba, to nie funkcjonuje samodzielnie, nawet potrzebuje niektórych aparatury sprzętu medycznego ratującego życie.
Proszę szybko znaleźć osobę, która jest gdzieś tutaj w Wieliczce albo obok, która jest znajomą osobą, wysłać do niej szybko SMS-a. Słuchaj, tutaj odbywa się wspaniały koncert, ciebie nie ma, przyjdź natychmiast. Wysyłamy takiego SMS-a i zobaczymy, że za chwilę coraz więcej osób tutaj będzie, bo naprawdę warto.
Był kiedyś inny świat, w którym byłaś ty, w którym byłem ja. Odmierzałem czas w rytm twoich kroków.
Cześć, nazywam się Karol Wnuk, przyjechałem tutaj z Lublina specjalnie po to, żeby zaśpiewać dla małego chłopca Adriana Grochowiaka i pomóc w zbieraniu funduszy, aby zdiagnozować i wyleczyć go z nie wiadomo jeszcze jakiej choroby.
Dzieci. Zapytałem o sens w życiu mym i o prawdę. Zapytałem, rzekł mój synu, problem leży w tym, żeś pobłądził.
Nazywam się Roxana Juszkiewicz. Przyjechałam z Kalisza. Jestem tutaj ze względu na to, aby pomóc młodszemu Adriankowi. Przygotowałam dzisiaj utwory Edyty Geppert i Natalii Kukulskiej, które mają dać nam do myślenia i żebyśmy mogli wszyscy zrozumieć, że i nam, i wszystkim innym trzeba pomagać, nawet tym, którzy nieraz czasem jej potrzebują.
Mais comme il existait d'autres façons de se quitter, quelques éclats de verre auraient peut-être nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner.
Hello, my name is Vladimir Katana, and I am for the first time in Poland. I find it like a great country with great people. It was one of my dreams to come here because my parents were here many years ago, and I grew up knowing a lot of things about Poland, but I never had the chance to see it. And being here for this noble charity concert, I am very honored to sing for this cause. And I hope everything will be all right. And I hope you will like the music that I sing. And I hope it will get to your soul.
Naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic, naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Twoja i moja.
Nazywam się Milena Ślusarz, przyjechałam spod Krakowa i śpiewam Heja, Moja i Twoja nadzieja. Wybrałam ten repertuar, ponieważ pasuje do okoliczności koncertu. Jest to koncert charytatywny, zbieramy na leczenie Adriana Grochowiak. Starałam się, żeby piosenki były dobrane do tego koncertu i myślę, że mi się udało.
Akcję wsparł pan prezydent Komorowski pięknym obrazem olejnym z dedykacją. Również wsparła akcję małżonka, pani Anna Komorowska, która podarowała piękne pióro z Belwederu. Nie omieszkam nadmienić, że pierwszą osobą, która podarowała dla nas, był były prezydent Aleksander Kwaśniewski. Jest to piękny krawat z dedykacją. Dostaliśmy różne gadżety, wsparły nas kluby sportowe, Wisła, Cracovia oraz Skoczkowie, gdzie by nas nie wsparł Kamil Stoch, Piotr Żyła i wszyscy znani przeznaczyli jakieś drobiazgi, mniejsze, większe. Wsparły nas gwiazdy, bo pani Krystyna Janda, wsparła nas Małgorzata Kożuchowska, Grzegorz Turnau, Michał Bajor i wiele, wiele znanych osób.
I zamykam drzwi w czterech kątach swych, gdy za oknem deszcz puka do mych szyb, a ja łudzę się, że to ty. Trochę słońca podaruj mi, twym uśmiechem sprawisz to mi.
Cześć kochani, ja jestem Jessica. Dzisiaj miałam okazję wystąpić na koncercie charytatywnym dla Adriana. Myślę, że jest to naprawdę szczytny cel i warto pomagać dzieciaczkom, bo ktoś musi, prawda? Bądźmy otwarci na takie rzeczy, a może dobro wróci również do nas. Byłam dzisiaj w moim pełnym składzie, z moimi dwiema tancerkami oraz klawiszowcem. Daliśmy z siebie wszystko, chociaż było strasznie gorąco, ale myślę, że To nie szkodzi, ponieważ publiczność bawiła się naprawdę fajnie. No i mam nadzieję, że nasza pomoc się przyda. Skromna pomoc, ale zawsze to coś, kochani. Pozdrawiam.
Że się już nie martw, trochę słońca daj, będzie.
Wraz z dwoma koleżankami otwarłyśmy w październiku klub Ona Wieliczka pod patronatem Agaty Młynarskiej. Oprócz zrzeszania kobiet, które inwestują w swój rozwój, swoje zdrowie, w wiedzę, skupiłyśmy się też na celach społecznych, na tym, żeby pomagać lokalnej działalności właśnie tu z powiatu wielickiego. Naszą pierwszą akcją jest właśnie pomoc dla Adriana, pomoc w koncercie charytatywnym. Na tą chwilę z naszej pomocy to, co mogłyśmy zrobić, dziewczyny stoją z ciastami, ze swoimi wypiekami, natomiast ja w głównej mierze od początku szukałam sponsorów, ludzi, którzy mimo że są z Wieliczki, tutaj prowadzą przedsiębiorstwa, nie wiedzą, że jest potrzeba wspomóc nawet niewielką kwotą Adriana, czy też każde inne dziecko, każdego potrzebującego. No i w sumie tyle. Na tym polegała moja praca, żeby dotrzeć do tych przedsiębiorców, przekonać ich i pokazać im wartość dobra i tego, że tak naprawdę dla nich niewielka kwota, dla Adriana czy dla każdego jednego dziecka jest ratunkiem na zdrowie i na życie.
Wielkie brawa jeszcze raz dla Oliwki.
Kto ma tyle wdzięku, co ja? Wdzięku, co ja, no kto ma? Powiedz, co to? Kto taki uśmiech ci da? Uśmiech ci da, jak dam ja.
Przed Państwem debiutantka ciesząca się ogromnym zainteresowaniem, czyli po prostu Elis. Prosimy.
Bo kiedy kończy się dzień, chcę zatrzymać czas, być blisko cię. I kiedy kończy się noc, chcę znów zmienić to. Bo kiedy kończy się dzień, chcę zatrzymać czas. I kiedy kończy się noc, chcę znów zmienić to. Chcę znów zmienić to. Zmienić to. Chcę znów zmienić to.
Cześć, z tej strony Elis. Dzisiaj gramy dla Adriana. Jest niesamowita i wspaniała atmosfera. Mamy wielu wspaniałych artystów. Bardzo cieszę się, że mogę wesprzeć tą akcję i wybrałam specjalnie swoje autorskie utwory, aby pokazać Państwu, że warto pomagać i pomoc jest w cenie, a przede wszystkim dać siłę do walki zarówno Adrianowi, jak i jego rodzicom. Pozdrawiam, Elis.
Dzisiejszy koncert tutaj w Wieliczce został zorganizowany przez Fundację Kawałek Nieba. Fundacja, która pomaga dzieciom, a dzisiejszy koncert konkretnie to jest pomoc dla Adriana. Artyści przyjechali nie tylko tutaj z Wieliczki są, ale z Kalisza, z Warszawy. Nie poproszono o poprowadzenie tego koncertu, ponieważ zawsze biorę udział w akcjach charytatywnych, to uważam, że i tym razem trzeba było pomóc. Młodzi artyści śpiewają dla Adriana. Są prowadzone również akcje sprzedażowe, między innymi książek, ciekawych rzeczy, słodyczy, ale będzie również aukcja, a cały oczywiście dochód zostanie przeznaczony dla Adriana, bo trzeba pomagać, bo jeśli pomagamy, to pojawia się uśmiech na ustach tego dziecka, któremu pomagamy. I myślę, że takie słowo jak wolontariat, szczególnie w tym wypadku, jest bardzo pomocne, bo pamiętajmy, że Fundacja Kawałek Nieba to są wszystko wolontariusze. I takich wolontariuszy życzyłbym wszystkim. I pamiętajmy o Adrianie. Każdy, jeśli tylko może, niech mu pomoże.
Gadać chcę z aniołem do siwego stróża spoza krat. Spytał nieba stróż o powód mej wędrówki do niebieskich bram. Rzekłem, chcę mieć jakiś dowód, że gdy minie czas, nie będę sam.